Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko. Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko.
Jestem chodzącą pochodnią, bo mnie palą jak na stosie. Jak wietrzymy jak batyk rozpływa po kosie. Jestem zdolny do wszystkiego, póki ciebie mam obok mnie. Chcę zaakceptować to, że podchodzimy zbyt przesądnie. Palę krzaki, zapominamy o ludziach, o krzywdzie, o bólu i bluzach. Chciałem dać ci oversize, dostałem jedynie w pysk. Zachowywać się jak człowiek, być dla ciebie kimś. Wysoki nie wzrostem, mówią bola tam wysoko. Chciałeś ze mną pogadać, a chyba wpadłem ci w oko. Mój błyszczący sygnet owija się wokół twojej szyi, a twoje ciało wije się tak jak na kinie. Mam popękane ręce, ale chwyt nadal za mocny. Mam za sobą swoich ludzi i popękane wszystkie kości. Stany lękowe, ale tylko w nocy. 2 gramy na lepszy sen, choć ciągle bolą oczy. Yeah.
Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko. Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko. Życie prowadzę jedną ręką, no bo drugą trzymam bata. Trochę mnie podnieca, kiedy mówisz do mnie tata. Naładowany jak kałach, stary się nie boję, nie nawijaj mi o klamach.
Powinnaś dziś się uczyć, bo raczej cię nie nauczę. Brak planów na przyszłość, tylko palę i się włóczę. Trochę słabo znowu zajebałem szkołę, oddałem ci wszystko w końcu co moje, to też twoje.
Za dużo procentów we mnie, tak jak barman. Ale trzeba zapierdalać, zanim jebną wskazówki zegara. Od piguły szczękościski, tak jak Kajman. Zarobiłem dużą forsę, ale teraz trzeba ją porozpierdalać.
Nie znaliście mnie nigdy i nigdy nie chcecie poznać. Jak na razie trzymam poziom, dla was wielka ciekawostka. Może kiedyś spadnę na dół i zrównacie mnie z błotem. Jak na razie trochę higher, małej spółce kupię hotel.
Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko. Ona wie, co to czarne samochody. Lubi się pierdolić, ale z ludźmi, którym nie brak forsy. Ona wie, co to zioło i benzo. Kurwa, jedzie polis, dzisiaj nie będziemy mieli lekko.